Ale piękna pogoda, jak nie w Anglii. Wiecie co? Lubię tą sieciówkę siłowni, The Gym. Płacisz tam chyba 5 funtów więcej miesięcznie i możesz sobie dodać 3 albo 4 dodatkowe siłownie, na które możesz wchodzić tam bez żadnych dopłat, tak? W ciągu miesiąca. No i oczywiście masz tu swoją główną. Jeżeli nie przekroczysz jakiegoś tam limitu, albo na przykład nie byłeś więcej razy w siłowni, która jest trochę droższa niż ta twoja, to nic nie dopłacasz, ale co jest fajne i co zaoszczędza mnóstwo czasu, to to, że na przykład dzisiaj pracuję, dajmy na to, jak teraz, na Tootingu. Na siłownię mam 5 minut piechotką, więc idę sobie na spacer, ćwiczę, jadę do domu. A tak, gdybym wracał do domu, spędził z godzinkę, półtora w korkach, prawdopodobnie już bym nie miał ochoty iść na tą siłownię o godzinie 17, 18, a poza tym byłoby wtedy mnóstwo ludzi, więc wykorzystując czas i to, że można wejść na inne siłownie, robię właśnie tak, że korzystam z tego przywileju, że mogę używać innych, a nie tylko tą, która jest moją główną. The Gym. Nie jest to link sponsorowany. <laughs> Pozdrawiam.